Czy uważasz, że w Koszalinie dużo się dzieje pod względem kultury?
Nie, za mało ciągle.
A jak myślisz, czego brakuje w tym mieście?
Stand-upu.
Mhm. Czyli takie.
Sam zacząłem robić stand-up i zamierzam tutaj w Koszalinie wkroczyć na scenę.
A jak oceniasz aktywność mieszkańców?
Rozkręcić.
Czy jak są jakieś wydarzenia kulturalne, to czy chodzą, czy nie chodzą?
Myślę, że chodzą. No, Koszalin jest takim miastem aspirującym też. No, Koszalinianie się przyglądają innym miastom często.
Możemy rozpoczynać kolejne już piąte spotkanie Klubu Krytyki Politycznej w Koszalinie. Dzisiaj porozmawiamy o kulturze, ale zawęzimy trochę ten temat, bo kultura to bardzo szerokie sformułowanie, więc porozmawiamy o aktywności koszalinian, o tym, czy rzeczywiście w Koszalinie dużo się dzieje, a jeżeli się dzieje, czy nie dzieje, to dlaczego mieszkańcy przychodzą w takiej małej ilości na różnego rodzaju spotkania, koncerty czy wystawy i inne eventy, inne wydarzenia. Są z nami właśnie pani Joanna Krężelewska, Głos Koszaliński, dyrektor Centrum Kultury 105 Paweł Strojek, przewodniczący Parlamentu Studentów Sławomir Milocha oraz szef klubu Plastelina Hubert Wysocki.
Centrum Kultury jest instytucją kultury taką multikulturową, czyli musimy przygotować ofertę dla wszystkich. Tutaj pan, ten młody człowiek mówił, że nie interesuje go poezja czy spotkania literackie. Też robimy i coraz więcej takich tego typu spotkań będziemy robili, czyli musimy zabezpieczyć tą ofertę kulturalną dla wszystkich mieszkańców Koszalina.
Dyskusja została tak podzielona, tak sobie to myślę, pan dyrektor odpowiada za kulturę, za tworzenie kultury tak jakby dla miasta, dla 90 tysięcy mieszkańców. My odpowiadamy jako parlament na przykład dla 10 tysięcy. Ja myślę, że parlament spełnia swoją misję i tworzy tą kulturę dla studentów.
Ja myślę, że to rzecz tkwi w zupełnie czym innym, właśnie w mentalności młodzieży, w zupełnie innych potrzebach. Właśnie ta kultura jest odstawiona jakoś, tam nadmierna komputeryzacja. Ten Facebook to jest fajna reklama, ale dla wielu stanowi to jakąś tam część życia. Ludzie nie idą na koncerty, bo sobie na YouTubie obejrzą na przykład, nie? A współpraca, no, jest coraz, coraz trudniej. Wszystko robi się płatne na przykład teraz, nie? Ludzie mówią, o, imprezy są za drogie. Koncerty u nas kosztują dychę 15 zł, czasami to jest za dużo.
Klub Studencki Kreślarnia, Akademickie Centrum Kultury, bo tak pełna nazwa brzmi tego przybytku, organizuje w sumie w ciągu roku ponad 40 takich imprez, po prostu zwanych popularnie tak koncertami, czy takich wydarzeń. Oczywiście nie tylko to są wydarzenia typowo komercyjne, chociaż jest ich teraz większość, bo faktycznie Klub Studencki Kreślarnia jest dosyć sporym klubem, tam mieści się jednorazowo ponad 500 osób i żeby zapełnić tą salę, żeby nie wyglądało, że na sali są pustki i faktycznie impreza się nie udała, no to trzeba ściągnąć takie zespoły, takie imprezy, żeby faktycznie tych osób było przynajmniej kilkaset, a nie kilkanaście lub kilkadziesiąt.
Żeby to nie wyglądało w ten sposób, że otwieramy, powiedzmy, gazetę i widzimy, że faktycznie dzieje się coś w filharmonii, faktycznie dzieje się gdzieś coś, powiedzmy, w jakichś dużych jednostkach, Natomiast te mniejsze przedsięwzięcia, małe kluby właśnie, czy chociażby Inferno, czy Graal, czasem owszem są wzmianki o tym, że odbywa się jakiś koncert, ale generalnie to ludzie nie mają takiego bezpośredniego dostępu do tych informacji.
Aktywność koszalinian nie sprowadza się do bywania w jednym, drugim, trzecim klubie muzycznym i nie tylko na bywaniu na imprezach muzycznych to polega, tylko jest wiele bardzo ciekawych imprez, na których obecność jest rzeczywiście zachwycająca wręcz. Joasia, masz rację rzeczywiście, że na wielu imprezach brakuje po prostu miejsc. No, przypomnę choćby sprzed bodajże 2 tygodni spotkanie z księdzem Adamem Bonieckim w Koszalińskiej Bibliotece Publicznej, gdzie no, po prostu były takie tłumy, a to też jest impreza, no, może nie stricte kulturalna, taka rozrywkowa, ale na pewno kulturalna i warta obecności.
Brzydkie słowo, może niepopularne w tej chwili, ale trzeba zgrać, żeby się nie powtarzały tego dnia i o tej samej godzinie imprezy. A to się niestety w Koszalinie zdarza. Tak było w ubiegłym roku. Nie powiem muzeum, Radio Koszalin, to znaczy mówię o tej scenie muzycznej. A jeszcze jeśli idzie, bulwersuje mnie jedna sprawa, dlaczego likwiduje się Festiwal Chórów Polonijnych? Nikt tego tutaj po prostu nie mówi.
O, skandal.
To jest coś strasznego, to jest taka impreza fantastyczna, łączy ludzi z całego świata.
Skandal.
Przepraszam, to było coś dobrego.
Również temat mi się bardzo podoba. Udział mieszkańców w życiu kulturalnym miasta. Tylko teraz ja myślę, że to jest pierwsze spotkanie. I błagam, nie opowiadajcie, co która instytucja robi, dobra? My wiemy. Ja zakładam, że my wiemy, co jest w Koszalinie. Jaka jest sieć instytucji artystycznych, placówek upowszechniania kultury, klubów przeróżnych i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli wyjdziemy z tego założenia, że mniej więcej wiemy, co jest, jaki mamy stan posiadania, to teraz jaki jest cel naszych rozmów? Dzisiaj jest pierwsza. Bo udział mieszkańców w życiu kulturalnym to może być albo bierny, czyli czy chodzą, prawda, albo czynny, czyli czym się przyczyniają do tego, że kultura się rozwija, bo tworzy, to już wyższy stopień, to musi być twórca, żeby tworzył, prawda? Ja myślę, że dzisiaj, jeżeli parę wniosków z naszej rozmowy wniknie do tego właśnie, co zrobić, żeby był większy udział mieszkańców w życiu kulturalnym naszego miasta, to będzie bardzo na plus.
Hasłem dzisiejszego spotkania jest między innymi to, że aktywność koszalinian jest mała. A ja się z tym po prostu nie zgadzam. Bo ja bywam na różnych imprezach właśnie po to, żeby robić z nich relacje i widzę, że no być może z jakichś powodów, ale to o tym za chwilę, frekwencja jest mniejsza, natomiast tragedii nie ma. Dyskusyjny klub filmowy, pełna sala, raz po raz, tydzień po tygodniu. Są wtorki, kiedy po południu już nie można dostać biletów, bo one są wykupione. Jest szef filharmonii. Filharmonia, karnety wykupione, sala pełna, raz po raz.
Balet ostatnio był w hali sportowej. Pełna hala. Gusta są różne, o to chodzi, żeby dawać mieszkańcom miasta pełną paletę atrakcji, z których mogą wybierać. Ja też się spotykam z takimi głosami, że jeśli w gazecie pojawi się większy materiał na przykład o filharmonii, to młodzi ludzie mówią, kurczę, nie ma miejsca, nie ma miejsca dla nas, dla młodych ludzi i informacji o imprezach dla nas. Pokazujemy koncert zespołu Enej. Ktoś starszy mówi, no dobrze, no Enej, no gdzie tam Radio Hello, no proszę, no coś poważniejszego, co się dzieje w dialogu na przykład. Sęk w tym, żeby dawać cały pakiet informacji. Ja myślę, że większość mediów się z tego wywiązuje. Pojawia się druga strona medalu, żeby się dowiedzieć, co się dzieje w Inferno, w Gralu, gdziekolwiek, bo dzieje się mnóstwo rzeczy. Ja nie ma weekendu, żeby nie było o czym napisać, czy na co zaprosić. Nie ma ochoty włączyć komputera, sprawdzić. Są w tym momencie no już takie możliwości, chyba każdy ma jakiś profil na Facebooku. Co chwila przychodzą wydarzenia, zaproszenia, co się dzieje, gdzie wy też zapraszacie. Zobaczcie, jest czwartek, piekielnie wieje, podobno z muzeum dach zerwało, w galerii krzesełek nie ma dla wszystkich. No to jest mała aktywność, to nie jest mała aktywność.
My jako Centrum Kultury służymy upowszechnianiu kultury. W naszych murach, można powiedzieć, jest kilkanaście zespołów, które kształcimy od dzieci, czyli idzie młodzież później na studia wokalne, teatralne, różnego typu. Także to nie jest tylko organizacja koncertów, o których Państwo tutaj mówicie. My nie jesteśmy pubami, które, żeby przeżyć, przetrwać, zarobić na piwie i tak dalej, muszą dodatkowo przyciągać do siebie widzów. My próbujemy trochę przedstawić inną kulturę, inne zespoły. Trudno powiedzieć, w jakich gatunkach ma się to opierać. Czy to ma iść od disco polo do kultury wyższej. Staramy się za środki samorządowe sprowadzać trochę tą wyższą kulturę. To jest jedna rzecz. Jeżeli chodzi o kino Kryterium. Kino Kryterium trudno powiedzieć, żeby konkurowało z Multikinem, bo po prostu nie ma szans.
Że wychodzimy do widzów. W listopadzie podjęliśmy taką decyzję, tutaj dyrekcja oczywiście zgodziła się na sprzedaż dużo taniej biletów w każdy poniedziałek. Każdy widz może przyjść w poniedziałek, kupić za 50% ceny biletów. Nieważne, czy to jest senior, student, na to nie patrzymy. Jest to jakby obkupienie się w bilety na cały repertuar danego miesiąca. No i podjęliśmy tutaj niedawno od 1 stycznia decyzję, że dla nas weekend zaczyna się w czwartek i dla widzów gramy czwartkowe wieczorne spektakle, wyłącznie BTD.
Czyli nie są zapraszane tutaj gościnne występy. I to są bilety po 10 zł.
No może wszystkie są cudowne, szczególnie pochwalić teatr. No Rafał, to co robicie ostatnio, to jest cudo. Pochwaliłam ich nawet w takim międzynarodowym forum krytyków. No to dla dzieciaków taniej, dla seniorów taniej, czwartki jakieś tam, ferie dla dzieci. Co chwileczkę ładują to przedstawienie, tu mamy zaproszenia. Jest to forma przyciągnięcia. To jest jedna instytucja, druga biblioteka, koleżanko. Słuchajcie, to już nie są baby w kapciach. To jest normalnie fajna placówka, warto do niej chodzić, warto bywać na imprezach, warto po prostu patrzeć, co oni robią. No jak siedzicie na Facebookach, to widzicie, bo akurat koleżanka bardzo dużo się wypowiada. I trzecia, słuchajcie, coś okropnego powiem, muzeum. No wiecie, muzeum. Ile oni fajnych, nowych rzeczy.
Starczało na to, żeby pójść i do teatru, i do kina. Tak w tym momencie wyjście, no czteroosobowa rodzina, która wybiera się do multikina, płaci, no ile? No wliczając popcorn to jest stówa. No to nie są błahe pieniądze. I teraz ile razy w miesiącu możemy sobie na coś takiego pozwolić? I teraz mamy koncerty, bo tak jak pani Maria słusznie zauważyła, kultura to są przeróżne kolory. Mamy muzykę, mamy film, mamy teatr, mamy wystawy i żeby wejść wszędzie i za wszystko zapłacić, no to wtedy dieta chyba, nie? Także tutaj jest recepta BTD. BTD schodzi z ceny, przygotowuje promocje, wchodzi w różne akcje, dzięki którym można kupić taniej i widzów ma.
Teatr ma pomysł na siebie, na to, jak dotrzeć do widza, jak go zainteresować i jak go zachęcić do przyjścia. A skoro mówimy o teatrze, to może wspomnimy też o kinie, bo tak się składa, że w Koszalinie mamy całe dwa kina, czyli Kino Kryterium, obok którego jesteśmy teraz i o którym pan dyrektor wspominał, o DKF-ie, na który sam często chodzę, i Multikino. I fajnie, że ten DKF działa, fajnie, że są różne propozycje, że są wysłuchiwane i tak dalej, ale ja się zastanawiam tylko nad jedną rzeczą. Panie dyrektorze, może pan odpowie na takie pytanie. Bez DKF-u jaka była średnia liczba widzów w Kryterium w 2012 roku?
Jeszcze tej informacji tak dokładnie pan, to jest corocznie, średnio w Polsce to jest około 12 widzów na seans, bo my mamy kilka tysięcy, zaraz, mieliśmy 100, no nie chcę dokładnie mówić, to jest średnia polska, około 12 widzów na seans i taka średnia, ona funkcjonuje z innego względu.
No to panie dyrektorze.
Teatr ma produkcje własne, my mamy umowy z dystrybutorami i musimy mieć na przykład 3 Seanse dziennie i tak dalej, i tak dalej. W innym przypadku nie dostaniemy tego produktu.
Była mowa, Aśka o tym mówiła. To jest temat, który przewija się i pani Maria również, to jest temat, który przewija się już od dawna i poza tym, że się o tym mówi, to nic się nie robi. A myślę, że ta współpraca mogłaby się na początek przejawić na przykład w taki sposób, że instytucje dogadałyby się, jeżeli chodzi o taką kartę, jak tutaj mówił kolega z parlamentu, dla studentów, ale też na przykład dla seniorów, bo na to ktoś wpadł w Szczecinku. Dało się w mieście dużo mniejszym. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest to, że nie ma nikogo z ratusza. Nie da się mówić o kulturze w Koszalinie, biorąc pod uwagę monopol, o którym mówił Piotrek, finansowania kultury przez miasto, bez obecności kogoś z ratusza, ponieważ możemy sobie gadać ile chcemy, a to wygląda tak, jak wygląda.
Tak.
Wygląda tak, że jest mniej pieniędzy. Teatr od kilku lat robi świetną robotę polegającą na tym, że zachęca do siebie coraz młodszych odbiorców, takich ludzi, którzy poszukują. I w tej sytuacji, w której w tej chwili wiadomo, że przy zmniejszonej dotacji zrobią trzy premiery w przyszłym sezonie, to wylewamy dziecko z kąpielą. Dawaliśmy więcej kasy, instytucja zaczęła się fajnie rozwijać i teraz damy tych pieniędzy mniej, więc siłą rzeczy odbiorcy odejdą.
Centrum Kultury 105 i może z tego spotkania zrodzą się jakieś nowe pomysły, bo tak jak Państwu powiedziałem, szukamy takich osób, które mają pomysły, szukamy takich osób, którym się bardzo chce i chcemy się kłócić, chcemy dyskutować, nie chcemy tylko poklepywać się po plecach, ale naprawdę gratulacje, że Państwo chcecie rozmawiać, że chcecie coś ciekawego zrobić, bo tylko z takich dyskusji, czasem jeszcze mocniejszych niż dzisiaj, może powstać coś ciekawego. Ja jestem przeciwnikiem takiego poklepywania się po plecach, że wszystko jest świetnie i tworzenia no, takiego mitu. Wydaje mi się, że podstawą działalności w kulturze to jest dyskusja i często bardzo zdecydowana i ostra. Dziękuję uprzejmie.